Jak ci minął dzień? Jak ci się dzisiaj żyło? Jak ci minął dzień? Co ci się wydarzyło? Tarariraj. Widzicie, jaka fiksa? Człowiek jak sam pracuje, to już dostaje na głowę. Przynajmniej nie potrzebuje radia. Tariraraj, tararari. Siemaneczko, witam Was w kolejnym odcinku, moi drodzy. Akurat muszę wywalać chlebek, Wam pokażę, jakie cuda. Cuda tu się dzieją. Zobaczcie, jakie bomby. Chleb jak się sprawdza, czy jest dobry. Musi ładnie pukać i stukać. Jak dzwon. Tak mi majster mówił, no piękny chleb. Dzisiaj mam normalnie petardy. <laughs> Wywalamy, wywalamy. Moi drodzy, robota w piekarni, czyścimy piec. W sumie czyścimy tło, żeby to jako tako wyglądało. Po prostu, żeby się nie paliło. Jak tam u Was? Pamiętaj, nie subskrybujesz, subskrybuj, zostaw łapkę w górę. To jest bardzo ważne i zostaw ślad po sobie w postaci na przykład komentarza. Mówią, JaReK, idź na siłownię. Idź na siłownię. No nie potrzebuję siłowni. Siłownię mam. Już się zdyszałem. Siłownię mam za darmo. Tutaj. A ten co taki blady? Bladziok taki. Damy mu 3 minutki. O Jezu, się zgrzałem. Nastawię sobie zegar, żebym nie zapomniał. Bo wiecie, moi drodzy, jak to jest. Start. Dzisiejszy temat, jakbym chciał poruszyć. Zadyszka, przepraszam. Łyk wody. To jest... Pieniądze to nie wszystko, liczy się pasja. Oczywiście ktoś mógłby napisać: JaReK, możesz iść na budowę, zrobić sobie kursy, będziesz zarabiał więcej. Powiem Wam, że już przymierzałem się do jednego z kursów. Nawet go będę kończył niedługo, ale po prostu ta praca mi się nie podoba. Zarobiłbym 300 funtów więcej, 250 więcej, ale to nie jest dla mnie. No nie czuję się w tym zawodzie, najlepiej się czuję w tym zawodzie, w którym się wyuczyłem i w którym poszedłem z pasji, bo to jest pasja. Pamiętajcie, pasja jest najważniejsza. Żebyś dobrze czuł się w robocie Żebyś z pasją przychodził do pracy, żebyś nie przychodził do roboty, mówił, o Jezu, muszę wstać, muszę znowu iść do tej pracy. Pasja, moi drodzy, pasja i jeszcze raz pasja. Pamiętajcie, pieniądze to nie wszystko. Pewnie z wielu z Was się zastanawia, ile jest tutaj pieniążków w tych całych wypiekach. Muszę Wam powiedzieć, zgadnijcie, zgadnijcie w sumie. Powiem Wam pod koniec odcinka albo sobie przewincie. Odpiekam dzisiaj bardzo dużo chleba. No z 200 sztuk, z 200 sztuk chleba. To nie jest dużo pracy, to jest 2-3 godziny roboty. Później jakieś foremki, pierdołki, kłasanty, inne kłasanty i inne słodkości. Więc, moi drodzy, nie ma tragedii. Do czego dążę? Dążę do tego, że takie piekarnie w bogatych dzielnicach naprawdę zarabiają dużo i na przykład dzienny taki mój wypiek to jest, nie wiem, z 8 stów. Z 8 stów, jakbym to sprzedał teraz w tym sklepie. 8 stówek jak nic. Na miękko, powiem Wam szczerze. 8 stóweczek i taki biznesik malutki jest super, no ale do tego trzeba liczyć koszta. Koszta paliwa. Wiadomo, trzeba rozwieźć, bo ten chlebek idzie do restauracji. Ten duży, co wyciągałem, trzeba go zawieźć, trzeba zatrudnić kogoś. To nie jest takie hop siup, trzeba zapłacić podatki i inne pierdoły. Ale miałem cardio przed chwilą. To nie widzieliście, jak się pociłem, to tak delikatnie Wam pokazałem, ale cardio niesamowite. Ale najważniejsze jest pić dużo wody i będzie gicior. Dobra, wysadzamy tego bydlaka tutaj. Chyba mu starczy. Tylko gdzie ja go wrzucę? Muszę go wrzucić na dół. A wysadzam tym samym, co wsadzam. O! No to jest mniejsza wersja tego samego, co widzieliście przed chwilą. Tutaj go wrzucę na sklep. Niech sobie na razie leży. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo jak nie będzie mnie słychać, to będzie jedna wielka lipa, powiem Wam szczerze. Ale mam nadzieję, że jest ok. I za każdym wysadzeniem czyścimy tło. Stara piekarnia. Normalnie cofam się w czasie. Miotła, moi drodzy, miotełką jadę. Ale jak Wam mówię, gimnastyka jest potrzebna. I jest gicior.
Dobra, mordeczki. Wsadzę wszystko, odpiekę. Nie będę was zanudzać wsadzaniem chleba, bo to już było na innych odcinkach. O Jezu, żem się zgrzał. Będzie na innych, było już na innych odcinkach. Będę odpiekał bagietki, to do was wrócę. Tak, moi drodzy, ostatni wsad. A miałem już nie nagrywać tego wsadzania tego chleba, ale kij z tym. Chleb wieloziarnisty, który widzieliście. Elegancki chlebek. Bardzo zdrowy. To nie jest ten chleb marketowy. To jest chleb taki naprawdę robiony z duszą, można powiedzieć. Robiony z duszą. Bardzo dużo klientów przychodzi. Stałych klientów od ponad 20 lat, którzy upodobali sobie tą piekarnię. I powiem wam szczerze, że mój szef nie narzeka na ich brak. Czyli zyski na pewno ma od 25 lat, czy 6 nawet prowadzi tą piekarnię i jest zadowolony i ja jestem zadowolony. Jeżeli chodzi o mąkę i inne produkty, to są wysokiej jakości, można powiedzieć. Mąka jest organiczna. Mąka jest organiczna, bardzo dobra, ale czasami jak to z mąkami bywa, jest wilgotna lub mniej wilgotna. Musisz dozować wodę odpowiednio, żeby po prostu nie schrzanić, nie? Dobra. Tu mamy 26 minut, 23, 16 minut do wywalania. O. Patrzcie. Taki chleb kosztuje, żeby was nie skłamać, 4,50. Taki bochen chleba, nie? To jest naważka chyba, jak się nie mylę, 850 gram. Więc sporo waży i naprawdę zobaczcie, elegancki chlebek. Nie jest każdy taki sam jak w fabryce, bo w fabrykach tak jest, że każdy chleb jest jeden w jeden. Bułka jedna w jedną, bo robią to maszyny. Ale muszę wam powiedzieć, że cukiernicy na dole robią croissanty normalnie jak z maszyny. Taką mają wprawę. I powiem wam szczerze, że może podziwiam ich, kurczę, bo jeden w jeden jest. Ktoś tam mi napisał komentarz, a na pewno z mrożonki. Chciałem wam powiedzieć, że mrożonki, na przykład wziąłbym teraz, zamroził ten chleb i wziął go sobie do domu i na przykład za 3 tygodnie go rozmroził i odpiekł, czy tam od razu do piekarnika, no to będzie ten sam chleb. I niektórzy mylą, że o, mrożonki, mrożonki to są niedobre. Mylicie się, jeżeli jest dobry produkt i jest zamrożony, to naprawdę, naprawdę jest dobry. Tak jak jest zrobiony, tak po prostu został zamrożony.
Lecim z koksem. Dzisiaj cardio. Ciepło na dworzu. W piekarni też jakieś 25-26 stopni. Że naprawdę no, jest okej. Lubię tę robotę, będę powtarzał to setki razy. Jak mam iść do jakiejś piekarni, mam iść do jakiejś piekarni z wariatami jakimiś latać, szybko, szybko, kurde, szybko, szybko. To ja dziękuję. A kuźwa, nie mam 20 lat, żeby po prostu, no żeby rypać, no. Można przyspieszyć, można zrobić, ale ludzie niektórzy są jacy są. Wariaciki. Chociaż brakuje tych wariacików już do piekarni. Non stop do mnie dzwonią. Kiedyś tam CV wysyłałem i cały czas chcą zatrudniać, ale za psie pieniądze na razie, nie? Chociaż troszeczkę się polepszyło. Płacą o tego funta może więcej. Powiem wam szczerze, że jestem z płacy tu zadowolony. Dlatego tu jestem, bo ci, którzy mnie oglądają dłużej, na pewno wiedzą, co ja robię, nie? Jak mi się nie podoba. Mi się nie podoba lub coś jest nie tak, to po prostu wychodzę i szukam innej pracy, aż znajdę. Wrócę do tych uprawnień, tych hydraulików, nie hydraulików. No nie podoba mi się, kurczę. Pieniądze to nie wszystko, powtórzę się. Pieniądze to nie wszystko. Przychodzę do pracy z uśmiechem na twarzy. Wszystko jest ok. Jestem sobie szefem, można powiedzieć. I jest super. Jest super elegancko. I słynna para, jeszcze nie naprawiona. A to w Anglii to mają czas na wszystko. I psikamy wodą, moi drodzy. Żeby chleb nie spękał i żeby miał fajną, wypieczoną skórkę. Żeby nie był mały, nie? Żeby był nawilżony, żeby ładnie urósł w piecu. Ale jak powtarzałem już kiedyś, to nie jest to, jakbym nacisnął parę w piecu. Co ja robię? 30, damy 35 minut, żeby się nie spalił, bo on jest z ziarnami, szybciej koloruje. Pozdrawiam Spinki Holland TV, który dzisiaj podesłał mi taki fajny pomysł na odcinek. Łyk wody.
Żebym wam powiedział, ile dziennie taka piekarnia zarabia. No już mówiłem. 800-900 funtów jest w towarze dzisiaj. Dzisiaj w całym towarze. W tych słodkościach, croissantach, w chlebach i innych produktach, nie? To też są ciasta, serniki i inne pierdoły. Ile mi tego zostało? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra. Zostało 6, to sobie 12 minut sobie przyniosę wholemeal. Sorry za hałas z lodówy. O kurde. Mamy wholemeal. Gdzie go położymy sobie? O, ale JaReK zrobiłeś, nie masz miejsca. Tutaj sobie położymy go sobie. A dzisiaj naprawdę fajna pogoda. Jak jest fajna pogoda, jest ciepło, to pada. Najczęściej. O! Proszę bardzo, też takie pyszności. Znacie to. Pain au chocolat, to jakoś tam się nazywa. Nie wnikam. Takie robię. Wszystko jest robione tutaj. Proszę bardzo. Ja to będę na dole odpiekał. Wyciągnąłem z garownika, bo jest gotowe. A reszta niech no spojrzę. No jeszcze trochę. Foremki już gotowe praktycznie do odpieku. I tak leci, tak leci. Czas w robocie, można powiedzieć. Nie ma co narzekać. Co ty, Jaruś, teraz zrobisz z tą deską? Myk. Plusem jest to, że sam pracuję, nie? To jest plus. Jesteś sobie szefem. Chociaż ja tam nigdy nie miałem problemów w pracy w teamie, nie? Ale zawsze jak to w teamie jakiś wariacik się znajdzie, jakiś podpierdalacz zawsze się znajdzie, oj zawsze. A tutaj fajne szczęście miałem, stara ekipa z ludźmi, z którymi pracowałem, Boże, 7 lat, nie? No i tak, dlatego się tutaj znalazłem. To też był czysty przypadek, można powiedzieć. 16 minut, 10 minut do wywalenia. Zajrzymy do pieca, co tu się dzieje. Albo nie otwieramy, bo 10 minut, więc moi drodzy, tak mi mija dzień. Można powiedzieć, że noc. Się przestawiłem, mam wolne, to nie mogę spać. Chciałbym się położyć spać, ale no nie mogę, kurde, nie wiem, co jest grane. Wiem, co jest grane, no jestem... Moja żona już nazywa mnie Batmanem. Dziwi się, że w ogóle podjąłem się pracy nocek. No ale high life, można powiedzieć.
Czasami pracy jest, trzeba się ruszać, trzeba wsadzać, wysadzać, jest gorąco przede wszystkim. No a poza tym wszystko jest tak, jak powinno być w piekarni. Nie ma żadnej presji. Wiadomo, towar musi być ładny, wygłaskany, wycackany, bo tak tutaj jest w tej piekarni i musi być jakość. Niektórzy z Was mówią: JaReK, piekarnia jest brudna, piekarnia jest czysta, to są standardy UK, to nie są standardy, moi drodzy, Polski, nie? Ci, którzy pracowali no, w piekarniach, w cukierniach, w zakładach tam produkujących żywność, to wiedzą o tym, jak jest, nie? Tutaj w Anglii, w zakładach pracy, więc nie ma co wydziwiać. Sprzątaczka, pani sprzątaczka przychodzi, codziennie sprząta, zanim ja przyjdę, mam wysprzątane. Ja co robię? Oczywiście sprzątam stanowisko pracy, myję stół, zamiatam i idę do domu, nie? A ona tak bardziej gruntownie myje piece, takie pierdoły. To jest piec stary, zakopcony. Tu, co niektórzy mówili, JaReK, gdzie okap? No po prostu tak jest w Anglii, no tak jest w Anglii i nic na to nie poradzisz, no. Tak samo z załatwianiem spraw. No nie załatwisz za pierwszym razem nic. Nic nie załatwisz za pierwszym razem. Czy u lekarza, czy gdziekolwiek. Ja tak mam, moi znajomi tak mają tutaj w Londynie i w Anglii. Dobra, mordki. Wywalam i za chwilę do Was wracam. Tak, moi drodzy, ostatni produkt dzisiaj. Bagietek Wam nie pokażę. Następnym razem nic straconego. Na pewno będzie więcej odcinków z piekarni. Zobaczmy formy, jak wyglądają. Wyglądają pięknie. To jest spelt, czyli orkiszowy. Pyk. Chlebek orkiszowy, bardzo zdrowy. Zapraszam na mój odcinek, w którym pokazuję, jak zrobić taki podobny. Bardzo prosto i łatwo. O Boże! Trzeba uważać przy wypieku, bo bardzo łatwo się przypala. Trzeba wyczuć piec. Na początku je zjarałem, bo nie miałem wyczutego pieca po prostu i tak jakoś wyszło. Dobra. Odłożymy sobie je tutaj. Piękne. Cyk. Ma rękawiczki, a łapie gołymi paluchami. Widzę te komentarze. Pozdrawiam Was serdecznie. A tutaj żytnia forma. Zobaczmy.
Jeszcze trochę. Wraca do pieca. Wraca do pieca, moi drodzy. Bo jest niedopieczona. Jest czas. Nie ma co. Damy 5 minut. Nie ma co po prostu robić fajansu, jak to się mówi. Serdecznie Wam dziękuję, że byliście. Dziękuję Wam, że jesteście i oglądacie moje filmy. Już niedługo, mam nadzieję, że w tym roku 20 tysięcy subów, więc kochani, zostawcie łapkę w górę lub w dół, jeżeli Wam się nie podoba, ale prosiłbym Was o te łapki w górę i komentarz. Zostawcie po sobie komentarz. Trzymajcie się, moi drodzy. Do następnego. Cześć.